Hi, my name is Pam Pam Pam.
Witamy. Walka o puchar FIFA Ultimate Team. Rzadko kiedy mamy okazję oglądać na boisku starcie dwóch tak utalentowanych zespołów. Tylko w trybie FIFA Ultimate Team można zobaczyć zawodników z klubów z całego świata grających w jednym zespole. Wielu wspaniałych piłkarzy zagra dzisiaj na... Gwizdek sędziego, ruszyli, przed nami dziewięćdziesiąt minut. Ładnie teraz podskoczył Xavi, unikając ślizgu. Xavi, dobra pozycja do oddania strzału. Jednak sędzia nie przerwał gry. No, czy to wykorzysta? Dobra wrzutka w pole karne może być groźnie. Ależ, no strzela! Gol! Pokonał bramkarza. I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
Xavi. Nieczysto wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Chcą zaskoczyć rywala albo mieć więcej wariantów. Przywołał partnera z drużyny. Zobaczymy, jak rozegrają ten rzut wolny. Czy utrzyma się przy piłce? No, może być groźnie. Czy to wykorzysta? Strzela! Gol i wyrównują. Cały Iniesta nie dał szans ani obrońcom, ani bramkarzowi.
Piłkarz i akcja światowej klasy.
Mario Mandzukic. Robben. Dobre przejęcie, brawo. Neymar. Czy to wykorzysta? Nie dał się oszukać. Wyczekał bezbłędnie.
Wyśmienita interwencja, znakomita.
Mario Mandzukic. Na nim mogą polegać. Ambitny zań. To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Błyskawiczne wznowienie gry. Xavi. No już blisko pole karne. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Lionel Messi. Ależ była sytuacja na strzelenie gola. Szkoda, spalony. Andres Iniesta.
Iniesta to urodzony ofensywny pomocnik. Potrafi dużo wnieść w ataki swojego zespołu.
Czy to wykorzysta? Jest szansa. O la la, jaka bramka! Messi. Mario Mandzukic. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Ribery. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Czy to wykorzysta? Kolejny udany od... oddaje strzał. Aj, jaka bramka! Długo nie czekaliśmy i mamy kolejną bramkę strzeloną przez ten sam zespół. Neymar. Czy to wykorzysta? Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Lionel Messi. Jest okazja! No, będzie gol! Ach, ależ by to było ładne, gdyby wpadło.
Gdyby wpadło, tak, ale niestety nie wpadło.
Andres Iniesta. Ribery. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Ależ ładne, techniczne zagranie. Messi. Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Czy to wykorzysta? Słupek! Piłka wraca do gry. Xavi robi wszystko, żeby nie stracić piłki. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Mandzukic. No i strata piłki.
Neymar. Mario Mandzukic. Czy to wykorzysta? Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Czy to wykorzysta? Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Messi. Czy to wykorzysta? Mandzukic. Ribery. Thuram. Mandzukic. Podniesiona chorągiewka, spalony. Dobre przejęcie, brawo. Xavi. Andres Iniesta. Lionel Messi. Messi. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Andres Iniesta. Udanie przejął piłkę na połowie rywala. No i Van der Vaart. No i Pizarro. Mandzukic. Xavi. Za nami pierwsze czterdzieści pięć zaskakujących minut.
Coming up at half-time, there will be a display from the Police Dog Display Team. Stay in your seats for that.
Zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Dobre przejęcie na skrzydle. Van der Vaart. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. No i Pizarro. Czy to wykorzysta? Duran. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Duran. Ależ niesamowity atak obrońcy. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Sędzia, słuszna decyzja arbitra, będzie rzut wolny. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. No i Van der Vaart. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Broni niewielu potrafiłoby obronić ten atomowy strzał. Dośrodkowanie. Jest! Znakomicie! Naprawdę piękny strzał głową.
Potrafi zawisnąć w powietrzu, rzeczywiście jest groźny.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
Neymar. Teraz Pizarro imponuje swoimi poczynaniami na boisku.
Świetna forma i mocny punkt zespołu.
Jest okazja! Aj, pech, słupek! Czy ależ broni! Ustawiają piłkę w narożniku boiska. Będą dośrodkowywać z rzutu rożnego. Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy. Turan. No i udało się odzyskać piłkę. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Substitution on the field.
Aż trzech graczy za moment wejdzie na boisko. A teraz przy piłce Robben.
Spóźniona interwencja.
Świetna akcja w obronie. Cristiano Ronaldo. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Zdobywają bramkę. Ależ się wprowadził do gry. Zdążył wejść na boisko i już strzelił bramkę.
Reus. Mario Mandzukic. Marco Reus. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Czy to wykorzysta? No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Czy to wykorzysta? Ależ walka o piłkę. Jakimś cudem broni.
Nie wiem jak ty, ale jestem w szoku.
Ładnie Messi mija obrońcę. Nie najlepsza interwencja, był spanikowany. Gwizdek sędziego, faul. Ciekaw jestem, jakie będą konsekwencje. Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Trafił w słupek. Haj, szkoda. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ribery. Niecelne podanie i będzie out. Gündogan. Marco Reus. Sprytnie teraz. Czy to wykorzysta? No strzela! No nie, no i strzelić w takim momencie.
Na szczęście dla niego prowadzą w tym meczu.
Realizator prezentuje nam statystyki. Zobaczmy, kto więcej razy strzelał na bramkę. Nie dał rady obrońca. Czy ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? No brawo, świetne wyjście z wodem.
Reus. No piłkę odebrał i stracił. Mandżukić! Aj, nie trafił doskonale, wyszedł w powietrze, ale odrobinę, ciut, ciut pomylił się w obliczeniach.
Albo obrońca, tam było duże zamieszanie, pociągnął go za koszulkę w kluczowym momencie.
Tak czy owak, przy następnej okazji może będzie gol. Xavi.
Xavi to świetny technik, potrafi kierować akcją, jest najcelniej podającym zawodnikiem w lidze. Podejrzewam, że będzie dzisiaj znowu niepodzielnie panował w środku pola.
Mario Mandżukić. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie.
Ladies and gentlemen, thank you for coming and safe journey home.
Niestety, dzisiejsze spotkanie kończą porażką.
Na szczęście można powiedzieć, to tylko spotkanie towarzyskie.
To wszystko na dziś. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy.
Seja amor como não houvesse amanhã, aquela morte quando bate, perde o medo da morte.
W tym miejscu wszystko się zaczyna. Kierujesz teraz własnym klubem, który możesz rozwijać w dążeniu do stworzenia zespołu swoich marzeń. Aby móc nabywać zawodników do wzmocnienia składu, musisz rozgrywać mecze, za które
Round one.
Mais uma vez o bem vem correndo por fora. Sem novela, fera, agora chegou a nossa hora. Disfarça e chora, mas não corre da treta. E nem venha me dizer que a coisa aqui está preta. Meu caro amigo, me acompanhe, por favor. É tanto hipócrita nesse mundo que